Moi drodzy, aktualnie jesteśmy w pizzerii już takiej fajnej. Ja sobie po prostu biorę margaritę. Mamy szklaneczki i czekamy, aż przyjdzie do nas ten gościu. Drodzy, przyszły już pierwsze pizze, pa jakie one są duże. To jest moja ręka, a tu ta pizza. Naprawdę pali ta. No i zgasła. Moi drodzy, moja już też przyszła. I piękna. Każdy ma już pizzę. Moi drodzy, witam w kolejnym dniu vloga. I okazało się, że dzisiaj idziemy na zamek, więc ten film chyba będzie pod tytułem Sesja zdjęciowa na zamku, ale nie wiem. A teraz idziemy jeszcze sobie szybko do Aldi. Czekajcie, bo przechodzimy przez pasy. Idziemy szybko sobie teraz do Aldi. I co? No i sobie musimy kupić jakieś picie na pewno do domu i po prostu sobie uzupełnić potrzeby. No ale dzisiaj jest też akurat ciepło, bo jest dopiero godzina 10, więc może się polepszy pogoda, ale i tak jest ciepło, bo dzisiaj miało padać, grzmoty, a się okazało, że tak nie ma.
No ty, nie ściszaj mnie. Ona to ścisza.
Moi drodzy, my sobie teraz idziemy dróżką i uznaliśmy, jest bardzo duża zmiana i nie idziemy dzisiaj na ten zamek, tylko idziemy sobie pochodzić po sklepach, dlatego idziemy może sobie na jakąś kawkę, pójdziemy i po prostu na jakieś rzeczy i sobie kupić jakieś pamiątki. Tak tutaj wszystko wygląda. I no pięknie, znowu jest ciepła pogoda, pisało, że będą grzmoty, dlatego wiecie, czasami pogodą się nie sugerujcie. Moi drodzy, teraz jesteśmy na małym spacerku.
Nie chcecie? A jakbyście powiedzieli, że chcecie, to by było oczywiście wszystko dla was.
I będziemy teraz jeszcze sobie różne rzeczy zwiedzać. Jest ze mną Kuba i Franek.
Siema.
I byliśmy, moi drodzy, na kawie i na lodach i idziemy dalej zwiedzać. Tak to wygląda. Moi drodzy, czy wiecie, co ja mam na sobie? Kupiłem sobie taką oto nową czapkę. Może ona być w kamerze brzydka, tak naprawdę jest bardzo ładna. Taka, która jak macza wygląda. I wiecie, nie? Tak, pyk. I siedzi w takiej czapce. Fajna jest, dlatego wiecie, nie? <laughs> I teraz sobie jeszcze zwiedzamy różne rzeczy. I tak to wygląda. Moi drodzy, mamy kolejny dzień i dzisiaj idziemy na zamek, tak? Dzisiaj idziemy na ten zamek, jak widzicie, ja z tą nową czapką znowu. Idziemy sobie porobić kilka fotek i gdzieś tam 8 kilometrów, ale skorzystamy chyba z busa. I co, to jest trzeci dzień? I tak się to wszystko prezentuje.
Moi drodzy, my już jesteśmy i wyszliśmy z autobusu. Jedziemy teraz na ten zamek. Jest tu w ogóle gorąco. I dzisiaj sobie zanurzę stopy w wodzie, tak. Więc co, tak to się prezentuje. Idziemy na ten, no zamek, po prostu idziemy na zamek. Jak to się tutaj prezentuje. Jest bardzo dużo osób teraz. Moi drodzy, jesteśmy teraz, patrzcie, jak tu pięknie. Idziemy na zamek. Jest pięknie. Jesteśmy przy zamku, moi drodzy, patrzcie to. Wow. Widoki są przepiękne, moi drodzy. Jest ładnie fest. To są właśnie Włochy. Tadam, pato. Jak to wygląda. Ten cały zamek, no ja nie mogę. Moi drodzy, patrzcie, jesteśmy na zamku i tak to wszystko wygląda. Jest tu pięknie. Moi drodzy, patrzcie to. Jak to wszystko wygląda. O kurde. Ja tutaj na tym tle. No ładnie, ładnie. Moi drodzy, dużo osób do nas podeszło i no kiwał nam do kamery, co mogliście zobaczyć przed chwilą. A my jeszcze sobie kilka fotek porobimy i będziemy, no, lecieć, no ale tu jest, moi drodzy, tak ładnie. Moi drodzy, podsumowując w ogóle ten zamek, no to tak, fajne to są osoby i jest tu też bardzo pięknie i Włosi są też bardzo mili. Dlatego, co mogę powiedzieć, my dzisiaj chyba idziemy na jakieś, w sumie na kolację, bo sobie kupiliśmy jedzenie. I dalej będziemy w ogóle, teraz przechodzą ludzie i może tutaj zamachają, ale nie wiem. Więc tak ten zamek tutaj wyglądał. I cały czas ktoś tu przychodzi i mam wrażenie, że zaraz pomacha i będzie cringe, no ale trudno. Ale moi drodzy, tak, w Polsce by już tak nie było. Włochy są bardzo fajne. I my sobie będziemy tu trochę, no i później wam nagram, jak będziemy wychodzili.
Chodźcie. Wow. Jesteśmy w zamku, moi drodzy.
Jesteśmy w zamku.
Oh my god.
Franciszek Wanda się umie dogadać po angielsku.
Wow. Jak są w ogóle te firany takie. No my w naszym pokoju nie mamy firany. Jak to wygląda w ogóle, trochę creepy. Ej,
Oby na tą wieżę można było wejść.
Jest biblioteka. Co jest?
Czekajcie, jakieś foto trzeba.
Trzeba jakieś foto zrobić, no. To jest jakiś obraz.
Ale creepy.
Idzie. Co jest, moi drodzy? Ej, zobaczcie te fotele. Ej, zobaczcie te fotele i kanapy. Wow. O kurde.
Jakaś kaplica.
Boże. Ej. Ja. Tutaj. Da się wejść do góry, bo oni tam szli. O, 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 tędy. Patrzcie.
Tak, bo my wchodziliśmy przed chwilą tam.
Wow.
Ej, zrobiliśmy zdjęcie?
Creepy trochę. Jakiś obraz, ja nie mogę. I kolonia, wow. Ej, moi drodzy, co jest? Ej, mega fajne to jest. Tu jest ładnie, tu jest ładnie. Ładnie, no. Ej, tam jest jakiś ciemny pokój, tam jest jakiś ciemny pokój. Tam jest jakiś ciemny pokój. Ja nie mogę, ja nie mogę. O kurde, co to jest?
Wow, patrzcie to.
Jej. Kolejny jakiś obraz.
A reszta? A co to jest? A to nie ma, nie?
Wow. Są jakie rzeczy. Oj, patrzcie to łóżko.
Wow.
O, ale zobaczcie górę. Sufit.
Ej,
Oh my God. Ja nie mogę, jakie łóżko. Obrazy różne.
Jakie szachy.
No tu, patrzcie te szachy, co jest? Ten. Wow.
To tyle? Czy?
No, to cały zamek.
No, za darmo, no to można.
Za darmo, mega fajne, moi drodzy, bo do 18 roku życia i ci ludzie, którzy mieszkają w Europie, mają za darmo to. A od 18 już dalej to jest to płatne. Moi drodzy, jak widzicie, byliśmy też na szybkiej kawiarni, tylko widzicie moje zdjęcie na moim Instagramie. I co, ja kończę ten odcinek, chcę mieć też trochę czasu dla siebie, więc my się widzimy w następnym odcinku. Jutro się pojawi odcinek z Good Cafe, Great Cafe i pa pa!